Dzień dobry kochani, ja nazywam się profesor Chris. Witajcie w tym poradniku warsztatowym. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak prawidłowo wymienić magnes na cipki w Waszym samochodzie. Na początek kilka słów o tym, co to za urządzenie, do czego ono służy w każdym z samochodów. Kiedy kupujecie nowe auto z salonu, Wasz magnes jest naładowany na fulla. Działa perfekcyjnie, lecz z bieg-, z biegiem czasu jego właściwości spadają i jego funkcjonalność na ulicy spada. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak w kilku krokach, w prosty sposób wymienić magnesik w Waszym samochodziku, tak aby był znowu w pełni funkcjonalny. Wymiany będziemy dokonywali w tym oto Mercedesie W sto sześćdziesiąt osiem. Dzisiaj już na to auto żadna dziewczyna niestety nawet nie chce spojrzeć. Raczej kiedy przejeżdża się obok, to odwracają, y, głowę lub pokazują środkowy palec. Tego nie będę demonstrował, ponieważ jest to niekulturalne. Aby Wam to udowodnić, najpierw dokonamy jazdy próbnej tym samochodem, następnie pokażę Wam, jak zlokalizować magnes w Waszym samochodzie, jak go wymienić, a na koniec sprawdzimy na ulicy, czy to działa. Kochani, przystępuję teraz do jazdy próbnej e, autem, które ma całkowicie zużyty magnes na cipki. Zobaczmy, jak ono będzie się zachowywało na mieście. Generalnie zużyty magnes na cipki nie ma wpływu na pracę silnika, skrzyni biegów czy też zawieszenie samochodu. Ma natomiast wpływ na zdolność do przyciągania płci przeciwnej do użytkownika auta. No tutaj odwracają wzrok, odwracają wzrok. O, tutaj jedna, o, pokazała fakera. Dobra, szukamy dalej. O, jest gruba, słuchajcie. Nie zadzia- nie działa. Nie działa nawet na grubą. Ech, nie będę tutaj mówił, nie będę tutaj mówił, co, co mi pokazała. Ogólnie magnes w przypadku tego samochodu niestety już dawno stracił swoje właściwości. Użytkowanie tego auta jest po prostu żenujące. Dlatego przechodzimy w tej chwili do warsztatu i wykonamy montaż sprawnego magnesu. Przetestujemy następnie, jak on działa. Kochani, przystąpię teraz do demontażu magnesu dokładnie w tym samochodzie. Jest to zabieg bardzo prosty. Najczęściej magnes znajduje się pod konsolą centralną. Często nie potrzeba nawet żadnych narzędzi lub zwykły śrubokręt krzyżak lub płaski.
Spójrzcie, zdemontowałem uchwyt na kubek. Pod nim znalazłem zużyty magnes na cipki. Kochani, jak dobrze wiecie, magnes na cipki ma również właściwości ferromagnetyczne. To znaczy, że przyciąga oprócz tego, co nas interesuje, przyciąga również metal. Mam tutaj taką stalową sztabkę oraz dwa magnesy. Jeden jest sprawny, jeden jest niesprawny. Spójrzcie, jak zachowują się w towarzystwie metalu. Zobaczcie. Ten zdemontowany z Mercedesa A-klasa w ogóle już jest niesprawny. Sprawdźmy natomiast nowy magnes. Patrzcie. Mam problem, mam problem z tym, aby go w ogóle oderwać od stali. I ten magnesik ląduje w tej chwili w tym Mercedesie W sto sześćdziesiąt osiem. Montaż jest bardzo prosty, po prostu wkładamy go w to samo miejsce, z którego wyjęliśmy zużyty. I montujemy w tym miejscu uchwyt na kubki. Teraz zapraszam Was na jazdę próbną i sprawdzimy, czy to faktycznie działa.
Kochani, zabieramy się za test naszego magnesiku. Zobaczmy, jak teraz będzie samochód działał na płeć przeciwną po takiej wymianie. No słuchajcie, pod względem magnetyzmu cipkowego auto jest jak nowe. Słuchajcie, jak nowe. Zobaczymy, jakie będą rezultaty. Nie mogę się doczekać. Pada lekki taki deszczyk, więc no ruch jest trochę mniejszy na ulicach, no ale myślę, że będziemy mogli zaobserwować jakieś rezultaty. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Jestem w centrum miasta, także jest tutaj tych osób troszeczkę do zbadania naszego urządzenia. O, tutaj jedna, no jakoś tak obojętnie w sumie przeszła. Tutaj druga też obojętnie, ale kurczę, patrzę, że ktoś biegnie w ogóle w moją stronę. O kurde, kilka, kilka osób biegnie w stronę tego samochodu. Ale to... Bożeż, kurde. Gonią mnie! Gonią mnie sami faceci! Pieprzony AliExpress. Oszukali mnie!